Cześć, z tej strony Ania. Witam Was serdecznie w podcaście Rodzicielskie Polecajki. Dzisiaj opowiem trochę o spaniu. Bardziej o spaniu mojego bobasa niż moim spaniu albo moim niespaniu. I to będzie nasza historia tak jakby od początku do, do teraz, czyli do dziewiątego miesiąca, bo bardzo się to zmieniało na przestrzeni czasu. I chciałabym tu zaznaczyć, że tak jakby no ja nie jestem żadnym ekspertem od spania, ale dużo na ten temat czytałam i odsyłam Was też zdecydowanie na Instagramie do Pani od Spania, bo u niej też możecie dużo się dowiedzieć. Ja tylko chciałam po prostu powiedzieć, jak to u nas wyglądało, jakie metody się u nas sprawdzały, czego tak naprawdę się pilnowaliśmy, a czego tak nie do końca, no i jak to teraz wygląda. Ale zacznę od tego, że są we mnie takie dwa wilki. <laughs> Jeden by chciał, żeby mój syn spał, wiecie, za, sam zasypiał, spał sam w łóżeczku, przesypiał całe noce i w ogóle, żeby tak wow, super było. Ale drugi chciałby, żeby jednak potrzebował mamusi i żeby chciał się cały czas przytulać, żeby nie mógł spać beze mnie i to takie, wiecie, urocze by było. Ale no, na samym początku, jak tylko się urodził, i to było takie zderzenie z rzeczywistością po prostu, jak, jak to macierzyństwo wygląda i tak jakby jak jesteśmy teraz, w jakim jesteśmy teraz położeniu, czyli taki e, całkowite, e, tego, że ktoś jest całkowicie zależny od nas, to małe dzieciątko, to bardzo potrzebowałam tej odrębności. Po prostu psychicznie nie mogłam udźwignąć chyba tego, że nie dość, że tak jakby cały czas mnie potrzebuje, mnie i męża, to jeszcze, że, że to spanie miałoby wyglądać tak, że mielibyśmy cały czas razem ze sobą spać, po prostu, że bylibyśmy nierozłączni non-stop. Po prostu było to dla mnie ciężkie, więc też od razu tak jakby no, myślałam już o tym, jak, jak to spanie ogarnąć, żeby, żeby w przyszłości tak nie było. No i jakie te początki były? No na pewno nie takie, jak chciałam. <laughs> Pierwsze, co zrobiłam, to chyba, nie wiem, na drugi dzień po wyjściu ze, ze szpitala do domu, to kupiłam e-booka o spaniu od cień wiatru kropka p l, też na Instagramie konto fajne o spaniu. I kupiłam e-booka o spaniu noworodka. On tam jest o, o pierwszych trzech miesiącach po prostu. Ale wiecie co? Tak czytałam tego e-booka i nie wiem, czy to kwestia tego, że ja byłam w połogu, no i jednak to myślenie i to wszystko jest w ogóle trochę inne niż tak, tak normalnie. Czy, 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 czy to po prostu jest trudny temat, ale tak przy pierwszym podejściu mało co rozumiałam. Serio, tak jakby czytałam to i to była dla mnie taka czarna magia. I tak przechodziłam przez te strony tego e-booka i myślę sobie, Jezus Maria, w ogóle o co chodzi? Ja nic nie rozumiem, czytam i nie rozumiem. I tak w sumie do tej pory nie wiem, <laughs> co było tego przyczyną, bo teraz bardzo lubię tego e-booka i tak jakby później jeszcze wracałam do niego, wracałam, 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 bardzo dużo z niego czerpałam. Ale wiem, że moja przyjaciółka też mówiła, że podobnie, że na początku tak no, nie rozumie i tak jakby obie teraz nie wiemy, czy, czy to kwestia y, połogu, czy, czy po prostu to jest taki trudny temat na starcie. Ale no, tam się pojawia dużo nowych pojęć, ale wiecie, to jest wszystko wytłumaczone tam. Nie wiem, dlaczego tak, tak było. Ale ogólnie do tego e-booka co chwilę, co chwilę wracałam i tak jakby coraz więcej z niego wyciągałam informacji. Więc on tak jakby no pomógł mi, bardzo mnie nakierował na początku i później też jeszcze tam do niego dużo wracałam, więc jeżeli chcielibyście się trochę o tym poczytać, to też jak najbardziej. No i tak jak mówiłam, pani od spania, bo jest też webinar, ja to teraz nagrywam dwudziestego kwietnia i wiem, że jakoś chyba zaraz ma, ma taki webinar właśnie o spaniu, można sobie wykupić dostęp i tam też na pewno będzie dużo wiedzy. No i jak ten początek wyglądał? No początek było tak, że no młody spał głównie na nas, drzemki tak głównie wyglądały, że po prostu na nas. W nocy czasami trochę udawało go się do dostawki do, do odstawić, ale na chwilę i tak często finalnie kończył tak, że, że po prostu spał u mnie na klacie, a takie spanie było naprawdę nie, nie, nie fajne, w sensie tak połamana się budziłam, no i bałam się też, że spadnie po prostu, wiecie. W ogóle bałam się tego współspania, że, że po prostu coś mu się stanie, że my na takim całkowitym wykończeniu, że po prostu nie ogarniemy, że, że nie wiem, że ktoś nas go przygniecie, no. Chociaż są, wiecie, badania, które mówią, że tak naprawdę współspanie jest o wiele bezpieczniejsze niż to, że na przykład matka byłaby całkowicie wycieńczona i zasnęłaby po prostu, nie wiem, z tym dzieckiem karmiąc na fotelu. Bo na przykład mi się takie sytuacje zdarzały, że po prostu brałam go do karmienia na fotel i budziłam się po godzinie z nim na rękach. Więc zdaję sobie sprawę, że, że wtedy to współspanie jest o wiele bezpieczniejsze. Wiecie, też to jest tak, że, że na ten moment tak jakby obie, oba podejścia są okej, tak jakby czy, czy wiecie, czy chcemy no, odkładać to dziecko, jeszcze uczyć, żeby, żeby sobie zasypiało samo, czy jednak chcemy y, iść z tym współspaniem i, i po prostu razem, razem w nocy spędzać ten czas. No ja tak jak mówiłam, dla mnie to było w sumie ciężkie psychicznie na początku całe to macierzyństwo, więc, więc ja jednak wiedziałam, że będę chciała iść w tę stronę, żeby po prostu odkładać go do łóżeczka. No i przez pierwsze pół roku spał w dostawce po prostu koło nas, a później go przenieśliśmy do łóżeczka swojego, do swojego pokoju i to nawet chyba nie doczekaliśmy tych pełnych sześciu miesięcy, tylko tam gdzieś, nie wiem, pięć i pół miał, ale, ale gładko to poszło, też opowiadam w podsumowaniu chyba któregoś z miesięcy, jak to wyglądało. No ale tak, no na początku to, to właśnie było głównie na nas, ale wiecie, no to jest takie maleństwo. Ten pierwszy miesiąc to myślę, nawet nie ma co zakładać, że to będzie inaczej wyglądało. Po prostu to dzieciątko dopiero co wyszło z brzuszka i ono potrzebuje dotyku. W ogóle to było takie cudowne, jak wiecie, najlepiej na, na gołą klatę, jak, jak on spał i po prostu słyszał te bicie serca. Też, wiecie, też chusto, chustonoszenie się dlatego sprawdza, bo, bo dzieciaczek po prostu słyszy bicie naszego serca. No i to jest urocze, naprawdę. Tylko że no, no też ciężkie dla rodzica i, i wiecie, no tak jakby jeszcze w nocy takie współspanie okej, no na przykład na drzemkach, no po prostu jego drzemki, no to on spał na mnie albo na mężu, jak już wrócił z pracy, no to wiecie, tak jakby macie ten czas wyjęty kompletnie, nawet nie idzie, nie wiem, pójść siku zrobić, bo chcecie tylko, żeby to dziecko się wyspało. No ale no niestety, no na początku, tak jak z kim nie rozmawiam, to chyba ciężko, żeby było inaczej.
Jeżeli chodzi o takie samo usypianie go, no to nam na początku to, to bardzo się sprawdzało po prostu takie noszenie, chodziliśmy w kółko z nim i, i śpiewaliśmy, dużo też bardzo mu śpiewaliśmy, to śpiewanie go też mocno uspokajało. Do tej pory śpiewanie w miarę robi robotę, już nie tak bardzo, ale, ale też dużo mu śpiewamy. Wiecie, to były takie różne piosenki, jakieś co nam do głowy przyszło tak naprawdę. Ja to najczęściej tam śpiewam Cztery słonie, tam był sobie raz zielony las i gdybym miał gitarę, ale dlatego, że mój tato mi to śpiewał, jak byłam dzieckiem. I ja po prostu mam to w głowie, ja po prostu to pamiętam i, i tak, yy, i mój tato też jak przychodzi, to mu to śpiewa, no bo też to po prostu zna. Mój mąż też tam trochę podłapał, ale mój mąż to bardziej mu legijne przyśpiewki śpiewał, więc tam było no hej Legia Gol i tam takie różne w takim <laughs> wolnym, yy, wolnym rytmie i też fajnie przy tym zasypiał. Ale też jakieś przeróżne inne piosenki się wymyślały. Czasami też takim freestylem leciałam, jakiś Agnieszka już dawno tutaj nie mieszka, czy, czy, czy jakieś inne po prostu co do głowy przyszło. Ale w tym właśnie jak, jak on tak zasypiał, że na rękach go nosiliśmy, już był taki ciut starszy, że dało się go do dostawki odłożyć, to najtrudniejszym momentem było odkładanie go do łóżeczka z tych rąk. I wiecie, teraz dalej się zdarza, że usypiamy go na rękach. Nie mówię, że nie, to jest dosyć często, ale dalej to jest najtrudniejszy etap. I tak to, co u nas się najbardziej sprawdza z tym odkładaniem do łóżeczka, to jest tak, że, że czekamy, aż on zaśnie tak, że jak podniesiemy mu rączkę, to ona tak bezwładnie opadnie. To znaczy, że no już wiecie, tak głęboko zasnął. I później od tego, ja tak przynajmniej robię, że staję jeszcze obok jego łóżeczka i go trzymam, ale już stoję, już nie chodzę, tylko po prostu trzymam go. I tak liczę sobie mniej więcej do sześćdziesięciu w głowie. To wiecie, to jest, to jest moja autorska metoda, <laughs> ale działa cały czas. Liczę sobie do sześćdziesięciu i później go odkładam do łóżeczka, ale odkładam go bokiem. No tylko, że wiecie, no z noworodkiem to nie bardzo, no bo noworodek raczej nie powinien na boku spać, ale wtedy z noworodkiem robicie tak, że tak jakby pierwszy, na początku kładziecie bok ciała i później dopiero plecy, tak jakby, żeby najpierw dotknął bokiem. Teraz to w ogóle po prostu odkładam go bokiem i on sobie śpi na boku, no ale już ma dziewięć miesięcy, więc on już teraz to śpi jak chce. Ale to się właśnie sprawdza bardziej niż, niż tak po prostu na plecy kładzenie. Czasami też jak jest, jest problem z tym odłożeniem, na przykład za pierwszym razem się nie udaje, jednak, jednak się budzi, to jeszcze po prostu tak, to, to moja mama ale tak fajnie wymyśliła, że po prostu jak go odkładacie do łóżeczka, to tak w bujaniu i tak bujacie, bujacie, bujacie i najpierw dotykacie tułowym do łóżeczka, głowę dalej bujacie, bujacie, bujacie i dopiero tak wiecie, odkładacie. No to długo trwa, ale, ale często też pomaga. Ja to też yy, od początku starałam się go nie usypiać na piersi, przynajmniej na noc, no bo na drzemki to zazwyczaj jednak tak wychodziło, że on po prostu jadł i zasypiał, ale gdzieś tam na noc staraliśmy się robić tak, żeby... I to po prostu większość po prostu mąż go usypiał. Tak, bo nie chcieliśmy, żeby na piersi i po prostu przez, przez te pierwsze nawet, nie wiem czy miesiące, tygodnie na pewno, mąż go usypiał na noc. Trwało to długo, czasami to wiecie, była godzina, ale zasypiał w końcu, bo chcieliśmy, żeby, żeby to było tak, żeby nie tylko ja mogła go uspać.
I w sumie teraz jest tak, że nie ma różnicy, kto z nas go kładzie spać. Tak jakby tak samo dobrze zasypia albo źle. Jak ma być źle, to będzie źle i ze mną, i, i z mężem, wiecie. Moi rodzice też, znaczy moja mama go odkładała parę razy do, do, do spania, też było fajnie. Więc no, no nie jest przyzwyczajony do zasypiania na piersi. Nawet teraz, jak mi czasami gdzieś odlatuje przy jedzeniu, to, to ja po prostu mówię: halo, halo, jeszcze nie śpimy, jeszcze tam, nie wiem, ząbki musimy umyć. No właśnie, no i no, teraz jest taki plus, że jak na noc go, go karmię, no to później jeszcze myjemy zęby. No bo, no wiecie, no później jeszcze je milion razy w nocy czasami, ale no ale żeby przynajmniej po tym ostatnim takim jedzeniu było, były to, było to umycie zębów. I jak był taki malutki, to pomagało też jeszcze spowijanie. Mieliśmy taki śpiworek Swaddle Me. To jest tak, że po prostu dzieciaczek jest, ma, ma rączki przy sobie w nim. I to też jest taka metoda właśnie spowijania. Można też po, po prostu w jakimś otulaczu, w jakimś większym kocyku spowinąć taki burrito. I on na początku nie chciał. W ogóle on na początku w śpiworku też nie chciał. Wiecie, wszędzie się naczytałam, o matko, dziecko musi spać w śpiworku, bo to jest niebezpieczne w ogóle kocyk czy ten. No ale jak on nie chciał, no to co mieliśmy zrobić? No po prostu no nie było opcji innej, no i, i spał tak, wiecie, no cały czas patrzyliśmy na niego, jak spał pod tym kocykiem, no ale nie chciał w śpiworku. Ale jakoś tak któregoś razu mąż przyszedł z pracy i mówi, słuchaj, bo mi tam kolega mówił, że u nich ten śpiworek się, w sensie to, to, to spowijanie się bardzo sprawdzało. No i młody chyba miał już, już pewnie z miesiąc miał, tak mi się wydaje. No i mąż zaczął go znowu tam, yy, tylko na początku chyba w otulaczu po prostu go tam zawinął w burrito i było okej. I słuchajcie, tak nam się sprawdzało to spowijanie później, tylko mówię, nie od razu, ale po jakimś czasie bardzo, bardzo lubił w tym spać, bo na początku małe dzieci, jeszcze noworodki tak mają, że mocno takie, wiecie, mają ruchy nieskoordynowane i budzi ich to, jak, jak po prostu machają rękoma na przykład. Więc wtedy takie, takie spowijanie po prostu powoduje, że ten dzieciaczek jest taki jakby utulony i też no po prostu nie, nie podnosi tych rąk jakoś tak nie wiadomo gdzie nimi nie ma, ten odruch Moro jeszcze jest na początku. I po prostu go to nie wybudza. I naprawdę super tam się sprawdzało, tylko z tym śpiworkiem trzeba uważać, kiedy już trzeba z niego zrezygnować, bo jak dziecko już zaczyna gdzieś tam się no, przekręcać, to już na pewno trzeba zrezygnować, więc wcześniej można zrobić podejście, żeby już na jakiś taki starszy śpiworek się przerzucić. No i my od tamtej pory, no tylko śpiworki. Tak jakby w ogóle żadnych kocyków, kołderek, nic, tylko śpiworki, tylko że no teraz już ma takie, wiecie, po prostu zwykłe, gdzie rączki są na wierzchu, a teraz nawet przeszliśmy jeszcze na taki, co, co nóżki ma tak jakby oddzielnie, no bo on wstaje w łóżeczku i po prostu, no żeby sobie krzywdy nie zrobił, to, to ma taki z nóżkami śpiworek. No i też y, mój syn jest smoczkowy, ale ma ten smoczek tylko do spania. Więc tak jakby no w dzień go nie uświadczycie ze smoczkiem. Na początku często też w samochodzie korzystaliśmy ze smoczka, bo inaczej po prostu się denerwował, płakał. Teraz już też w samochodzie, jak yy, Yy, bardzo rzadko smoczka używamy. Kiedyś też na spacery do spania, teraz też już mu nie daję, więc wiecie, tam powoli odchodzimy, ale do spania musi być. Yy, jak w domu zasypia, to, to musi być ten smoczek. Więc no, też, też już powoli myślimy, jak odstawić, ale jakoś tak nie wyobrażam sobie tego póki co, bo on po prostu tym, tym, przez to ssanie samo, on po prostu dzięki temu zasypia. Ale też nam to po prostu pomagało, jak był mały, bo się właśnie dawało mu ten smoczek i on sobie ssał i, i, i spoko, no zaspokajał tą, tą potrzebę ssania, tylko też ze smoczkiem nie można przez pierwszy miesiąc, bo można laktację zaburzyć, jeżeli dziecko jest na piersi. Więc my też tam, ale wiecie, no, próbowaliśmy coś tam na początku, ale jednak trzymaliśmy się tego, żeby nie za wcześnie, żeby jednak, no, no, no tak jak trzeba zrobić. Więc tak naprawdę pierwszy miesiąc to nam minął na takiej walce o przetrwanie. Ja coś tam starałam się czytać o tym spaniu, ale w ogóle to wszystko było dla mnie czarną magią. I, i wiecie, tam było, że no ile drzemek, jakieś tam określanie ilości drzemek. Ja w ogóle nie wiedziałam, ile on ma drzemek. On spał, nie spał, spał, nie spał. Tych drzemek to były miliony. Ale to dopiero później się samo zaczęło klarować. Naprawdę, to, to po prostu przyszło i te drzemki, tak jakby yy, liczba tych drzemek zaczęła być po prostu widoczna. W temacie spania jeszcze jest takie pojęcie okno aktywności. I to jest bardzo fajna rzecz, bo okno aktywności to jest ten czas, kiedy dziecko jest obudzone. Czyli załóżmy, nie wiem, wstaje o siódmej i później okno aktywności ma trzy godziny, czyli o dziesiątej jest, idzie kolejny raz spać. I te okna aktywności zależą od wieku po prostu dziecka, ale to też nie, nie, nie jest takie sztywne, tylko trzeba patrzeć na dziecko, tak jakby kiedy on najlepiej funkcjonuje, kiedy ono najlepiej funkcjonuje. Więc te okna aktywności no, naturalnie się wydłużają z wiekiem. Nam się to bardzo fajnie sprawdza, bo my nie mamy tak jakby sztywnych godzin, kiedy, kiedy są drzemki, kiedy idzie spać na noc, kiedy wstaje, tylko po prostu jak wstaję rano, to od tego liczę określoną, no teraz mamy taką okno aktywności, że pierwszy to jest dwa czterdzieści pięć i później idziemy na drzemkę, znaczy on idzie, ja już nie. <laughs> Później mamy trzy, kolejna drzemka i później trzy piętnaście i spanie na noc. Więc to wychodzi tak, że na przykład mój syn teraz na noc to chodzi spać różnie, ale zawsze to wychodzi gdzieś między dziewiętnastą a dwudziestą. Bo to zależy, o której rano wstał, zależy ile drzemki trwały. I też jest tak, że no te drzemki, jak na przykład, nie wiem, gdzieś, gdzieś jedziemy czy coś, one potrafią być, wiecie, różne. Bo jak tak po prostu śpi w domu i na, na obie drzemki śpi sobie w łóżeczku, no to one, pierwsza zazwyczaj jest tak półtorej godziny, nawet do dwóch godzin, a druga od czterdziestu pięciu minut do też tak półtorej godziny, nawet czasami dwóch się zdarza. Ale jednak druga często potrafi być tylko czterdzieści pięć minut, ale jeżeli by się tak zdarzyło, że któraś z tych drzemek jest krótka, na przykład, nie wiem, trzydzieści trzydzieści pięć minut, no to wtedy okno aktywności kolejne bym skróciła, żeby, bo, no bo on po prostu nie, nie wyśpi się aż tak, żeby wytrzymać tyle, co normalnie. No tylko, że wiecie, to, to nie jest stałe i po prostu no, trzeba patrzeć na dziecko, trzeba też patrzeć, kiedy te okna aktywności wydłużyć, jak jest problem z jakimś zasypianiem nagle, albo nie wstaje za wcześnie, czy coś, no to może jest coś nie halo w tych drzemkach.
No i właśnie u pani od spania możecie też poczytać, jak te okna aktywności mają wyglądać, więc tym się można sugerować. Nam się to bardzo, bardzo przydaje. No i jeszcze jak był malutki, to, to spał w dostawce na noc, a na drzemki mieliśmy na dole, no bo my mamy dom piętrowy, no to tak, na górze był, była to dostawka, no ale wiecie, no gdzie, gdzie spać w dzień, tak jakby odkładać go na każdą drzemkę na górę, tak jakby no, no nie chciałam go samego tam zostawiać, wiecie, mamy kamerkę, ale jednak on był za malutki, tak żeby cały czas gdzieś tam sam w innym pokoju spać. Zresztą po to, po to jest ta, ta dostawka, żeby w nocy z nami mógł spać, na co w dzień. Więc na dole mieliśmy pożyczone yy, takie te Chicco, Chicco Baby Hack. I to nam się super sprawdzało, bo on po prostu na drzemki tam go odkładałam, jak już zaczął sam spać, bo tam mówiłam, pierwsze tygodnie to jednak gdzieś głównie na mnie, ale coraz częściej dawało się go odłożyć do, do tego Chicco i tylko robiłam tak, że mu troszeczkę tam przykrywałam z jednej strony y, takim kocykiem, żeby ciutkę mu zaciemnić, ale tak dosłownie ciutkę. No i my też normalnie funkcjonowaliśmy wtedy, wiecie, normalnie ekspres do kawy działał, czy coś tak jakby teraz się zrobił trochę bardziej, już po, po pół roku zrobił się trochę bardziej wrażliwy na hałasy, więc jak śpi, no to jednak wiecie, no nie rozpierdzielamy muzyki na full, ale też bez przesady, normalnie funkcjonujemy, a wtedy to dużo się dało zrobić naprawdę przy nim śpiącym. I to też nie było tak, że wiecie, że nagle przyszedł taki dzień, że zaczął zasypiać, że zaczął spać sam, że dawał się odłożyć. No nie, to było tak, że po prostu my próbowaliśmy, próbowaliśmy, próbowaliśmy. I tak ze wszystkim w spaniu, mam wrażenie, jest, że trzeba próbować, próbować, próbować. Teraz tak, jak mamy też gorszy jakiś okres, że po prostu nie chce sam zasypiać, to, no to nosimy go, nosimy, zaśnie, odkładamy, ale na kolejną drzemkę, czy na spanie nocne, nie jest tak, że już wiemy, o, jest słaby okres, to go biorę od razu na, na ręce bujać. Nie, za każdym razem próbujemy jednak naszą taką klasyczną metodą, czyli po prostu odkładanie, odkładanie go, go do łóżeczka i czekanie, aż sam zaśnie. No ale chyba, że płacze, no to od razu go bierzemy na ręce. Wiecie, tak jakby w tym wszystkim nie chcemy, żeby dziecko płakało, prawda? Tylko że to nie jest tak, że, że kładziemy go i płacze, tylko tak, najpierw daję smoczek, później daję tam, teraz to już maskotkę, no ale to dopiero niedawno zaczęliśmy. Troszeczkę mu zaczynam śpiewać, ale jak faktycznie zaczyna płakać, no to biorę go na ręce, nie tak, że wiecie, że, że bo to w ogóle jest taka, mm, nie wiem dlaczego, ale ta, ta, to takie jest nauka samo, samego, so, nie wiem jak to, samozasypiania, jest tak jakby w niektórych kręgach, że się mówi, że to jakieś męczarnia dla dzieci w ogóle, ale nie rozumiem dlaczego, w sensie tak jakby to nie jest tak, że on przy tym płacze, on po prostu jest zadowolony. Teraz zazwyczaj to tak wygląda, że po prostu no, rutynę robimy, to o rutynie jeszcze, jeszcze później powiem, ale i odkładam go do łóżeczka, on jest normalnie uśmiechnięty, daję mu smoczek, on już jak widzi ten smoczek, to już się jeszcze bardziej uśmiecha, daję mu smoczek i mówię papa, śpiewam jeszcze pioseneczkę, No i zależy, jaki ma okres. Czasami od razu wtedy wychodzę i on po prostu sobie zasypia, a czasami po prostu jeszcze siedzę przy nim, czekam aż, aż zaśnie, więc no to, to różnie bywa. Ale wiecie, on przy tym jest po prostu zadowolony, bo no idzie spać i tyle. <laughs> Więc to nie jest dla niego jakieś tragiczne. A jak ma jakiś gorszy okres i faktycznie zaczyna płakać, to go biorę na ręce i zasypiamy po prostu na rękach i go później odkładam do łóżeczka. No też wiecie, bez przesady. A jak ma w ogóle już jakiś masakryczny okres, jak na przykład ostatnio szły zęby, no to też spał po prostu z nami, czy na przykład ze mną na kanapie na dole. Więc to, to, to też myślę, że w tym wszystkim ważne jest, żeby po prostu mieć otwartą głowę, żeby się nie zafiksowywać, bo ja na początku też miałam trochę z tym problem, że o nie, już przestał, przestał sam zasypiać, już na pewno się zepsuło i w ogóle, ale nie, po prostu miał gorszy okres, nie wiem, czy go coś bolało, czy po prostu jakiś rozwojowy moment taki. Teraz na przykład widzę, że, że ma coś, wkroczył w taki etap, że hmm, to lęk separacyjny, ale u niego nie jest dużo, on jest mały. I właśnie widzę, że, że przy zasypianiu ktoś z nas musi być, tak jakby, że nie tak jak wcześniej, że po prostu wychodziliśmy papa i hejo, tylko on po prostu potrzebuje czuć naszą obecność przy zasypianiu. Też z takich rzeczy, które, które myślę, że pomogły, to pilnowaliśmy, żeby spacery były jednak przed południem. Wiecie, bo tak u, u dziecka trzeba zacząć mu pomagać, żeby, żeby ona wiedziała, kiedy jest noc, a kiedy dzień. Że, że no bo wiecie, no bo w nocy chcemy jednak, żeby ten sen był dłuższy, a w dzień takie drzemki. Więc też właśnie tak granie tym światłem podobno dobrze robi, że, żeby właśnie w pełnym słońcu przed południem pójść, pójść na ten spacer. No i tak samo zaciemnianie. No i właśnie jest coś takiego jak regres snu w czwartym miesiącu. Tych regresów jest więcej, one są różnymi rzeczami spowodowane, ale ten w czwartym miesiącu jest taki, mówi się, że najpoważniejszy. Wtedy dziecku zmienia się struktura snu, taka na bardziej dorosłą i pojawiają się takie cykle snu, które trwają tam od trzydziestu do czterdziestu minut. I u nas to było tak widoczne, w sensie było on jak chodził na drzemki, po tym czwartym miesiącu, to chyba z dwa miesiące tak trwało, szedł na drzemkę i z zegarkiem w ręku po czterdziestu minutach się budził. To znaczy, że po prostu no, nie był w stanie sam się w ten y, kolejny cykl tak jakby wejść. I właśnie tak jakby no, nasza w tym rola była wtedy, żeby mu pomóc nauczyć się, jak łączyć te fazy snu. Żeby na przykład w nocy nie wybudzał się właśnie co czterdzieści minut, tylko żeby się dalej, dalej wchodził w tą kolejną fazę spania. I właśnie między innymi zaciemnianie po to jest. Więc my po tym czwartym miesiącu już zaczęliśmy go bardziej już tak pilnować tego zaciemniania. No i teraz też jak go kładziemy, no to on ma w pokoju takie zaciemniające rolety. Czy na drzemki też już go odkładamy do niego do pokoju i też po prostu zasłaniamy te, nie rolety, tylko zasłony. Zasłaniamy te zasłony, żeby po prostu było tam ciemniej. Ja po prostu lubię czerpać z odkryć nauki, tak jakby, więc dlatego o tym spaniu tak dużo czytam, bo kiedyś, kiedyś tego nie było, <laughs> a teraz jest. I myślę, że, że skoro to może pomóc, to czemu nie? Więc wiecie, to są takie małe rzeczy, właśnie na przykład to zaciemnianie, a może dużo pomoże.
No i tak naprawdę, no tak jak już mówiłam, w tym spaniu to po prostu trzeba próbować, próbować, próbować. Tak jakby no nie ma innej metody. To też nie jest łatwe, bo czasami wiecie, ja czasami jak mam taki też gorszy dzień sama, to po prostu uśpię go, uśpię go przy tym cycku i po prostu odłożę, albo nawet tą drzemkę całą spędzi na mnie, bo po prostu nie chce mi się, nie dam rady. Ale no to mówię, to jak mam jakiś gorszy dzień, albo tak samo w nocy już po pierwszej pobudce, nie wiem, pójdę spać o dwudziestej trzeciej, on o północy się obudzi na jedzenie i już sobie myślę, nie dam rady dzisiaj. I po prostu go biorę do nas i, i tyle, i, i, i śpi z nami, i go karmię po prostu w łóżku. Ale no najczęściej się budzę połamana po takiej nocy i później żałuję tylko, że, że kurczę, po co, tak jakby nie. Więc, więc jednak zazwyczaj inaczej to wygląda. I też to jest tak, że on teraz, to, to jak to u nas teraz wygląda? Na przykład spanie na noc. Po prostu y, robimy taką rutynę, czyli kąpanie, smarowanie balsamem, później karmię i ubieram od razu, ubieram w piżamkę, później go karmię. Po karmieniu myjemy ząbki, zakładamy śpiworek. Później czytamy książeczki. Teraz już bardzo fajnie lubi, lubi czytać książeczki, ale to dopiero, nie wiem, z miesiąc tak robimy z tymi książeczkami. Wcześniej to, to nie był po prostu tak jakby zainteresowany tym hmm, słuchaniem tych książeczek. I to są takie książeczki raczej, co mają, wiecie, dwie linijki tekstu na stronie, ale coś tam się ruszają, jeszcze jakieś elementy, to, to też bardzo lubi. I po książeczce yy, mówimy wszystkim papa, tak jakby, że na przykład jak, jak razem go kładziemy, no to mówimy, że nie, nie wiem, jak ja go kładę, to mówimy tam papa tata, papa pokoiku, papa zabaweczki, papa tam wszystko, co się tylko da i papa robimy, on już też zaczyna sam papa robić, papa i on już wie, no wiecie, on już po prostu czuje, już wtedy oczy zaczyna trzeć, już papa. No i odkładam go do, do łóżeczka, daję smoczek, daję królika teraz już takiego przytulanka, ale to dopiero niedawno serio zaczęliśmy. No i czasami się zdarza, że on po prostu głowę na bok i śpi. Serio, tak się zdarza. Najczęściej na drzemki jak coś. Ale zazwyczaj tak to nie wygląda. I tak, jak, jak jeszcze nie był taki ruszający się za bardzo, no to potrafił po prostu, nie wiem, na brzuch się przerzucić czy coś, tak wiecie, się, się ten ryskopować, trzeba mu jeszcze raz na przykład smoczek podać, czy śpiewać, czy coś. Ale no, no często było tak, że po prostu zasypiał od razu. Teraz jak się nauczył bardziej już tak chodzić w czworaki, to wiecie, kładę go spać, a on hyc na brzuch, w czworaki i się buja. I tak się buja do przodu, do tyłu i jeszcze głową, wiecie, w barierki chce przywalać. Ja już miałam zamówić takie ochraniacze, ale to ja nie wiem, z tydzień czy dwa trwało i po prostu tak, no, no siedziałam przy nim i tak jakby asekurowałam ręką, żeby się nie stuknął. On się zmęczył i go odkładałam jeszcze raz na plecy i zasypiał. A teraz nauczył się wstawać, więc on po prostu wstaje w tym łóżeczku i stoi i się wywraca, bo wiecie, jeszcze w tym śpiworze się yy, nogi mu się plączą, dlatego ten z nóżkami już yy, częściej używamy. Więc ja go asekuruję, trzymam za ten śpiwór, w sensie tak nie trzymam, żeby nie czuł, że ja go trzymam, ale tak asekuruję, żeby no, bo już parę razy się w głowę niestety walnął, więc muszę go asekurować. On sobie powstaje, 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 poprzewraca się i go odkładam jeszcze raz na plecy i najczęściej wtedy zasypia. I to jest taki stan super.
Ale no zdarzają się tygodnie, jak na przykład, nie wiem, zęby mu idą, czy, czy ma jakiś rozwojowy, nie wiem, jakiś nowy okres, czy po prostu coś mu się tak uwidzi, no to, to, to może być tak, że po prostu na każde zasypianie jest noszenie, noszenie, noszenie i próba odkładania. No, no niestety, no. Wiecie, najczęściej jest tak, że ma taki dobry okres ze spaniem, więc ja sobie zaplanuję cały wieczór, o Jezu, zrobię to, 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 tamto, jak zaśnie, ale super. No i go odkładam, mhm, no i problem, no i wiecie, i godzina na przykład. No godzina to raczej nie, bo już tak jak jest, nie wiem, z pół godziny nie możemy go faktycznie uspać, jest jakiś, nie wiem, dramat, że na rękach nie zasypia, to wtedy siadamy do zabawy jeszcze chwilę. Bo może po prostu, nie wiem, nie był zmęczony, może potrzebuje takiego resetu, czasami właśnie taki reset, albo do jakiegoś innego pokoju wychodzimy i nagle zaczynam z nim po prostu rozmawiać, wiecie, i tak, no, no patrzymy, patrzymy mocno na niego, ale wiecie, to jest strasznie dużo wiedzy, naprawdę. I, i trzeba też znaleźć, co u Was się będzie sprawdzać, ale myślę, że warto trochę czasu nad tym poświęcić, bo, bo to naprawdę procentuje później. My też z mężem się wymieniamy. Mamy taki układ, że jak go kładziemy spać na noc, to po dziesięciu minutach jak, jak nie zasypia od momentu położenia, to druga osoba przychodzi. dziesięć, piętnaście zazwyczaj sobie mówimy, ile, ile czasu, <laughs> daj mi dziesięć minut albo piętnaście i się wymieniamy. I ja gdzieś czytałam, że to nie jest, że, że powinien jeden rodzic to robić, ale u nas się to sprawdza, bo wiecie, my po dłuższym czasie my się po prostu już frustrujemy. A dzięki temu, że się wymieniamy, to tak jakby no każdy przychodzi z nową tą energią, z nową siłą yy, i, no i u nas tak działa. No my teraz jesteśmy na dwóch drzemkach. Yy, jakbyście chcieli posłuchać więcej, to w podsumowaniach poprzednich miesiąców mówiłam, kiedy to się zmieniało z trzech drzemek na dwie drzemki. Czeka nas na pewno jeszcze przejście na jedną drzemkę, ale to już myślę bliżej żłobka będzie, no chyba że wcześniej będzie miał taką potrzebę. No i porę spania właśnie tak mamy między dziewiętnastą a dwudziestą teraz, ale wiecie, były czasy, że chodził spać o osiemnastej i to było tak, ja już nie pamiętam, ile on wtedy miał miesięcy, bo jak był mniejszy, to chodził spać na noc tak na dwudziestą pierwszą, bo po prostu miał dużo drzemek i ta ostatnia, nie wiem, o dziewiętnastej się kończyła, załóżmy, jakoś tak i wchodziło późno. Później miał okres, że o osiemnastej już spał na noc, o matko, ale to było, Jezu, ile mieliśmy wtedy wieczoru dla siebie, no po prostu wow. Teraz tak dziewiętnasta, dwudziesta i myślę, że, że to też jest okej. A wstaję tak od szóstej trzydzieści do ósmej nawet, ale zazwyczaj jest to tak siódma piętnaście, dzisiaj właśnie siódma piętnaście wstał i to tak jest najczęściej. Więc no ten temat spania jest duży. U nas mniej więcej jest to ogarnięte, tak mi się wydaje. No właśnie teraz nagrywam i on jest na pierwszej swojej drzemce dzisiaj. Wstał siódma piętnaście, o dziesiątej już zasnął na drzemkę, szybko poszło, raz tylko wstał, poskakał i ja go jeszcze raz położyłam i zasnął. No i położyłam go o dziesiątej, jest jedenasta jedenaście, no i widzę, że dalej śpi. Mm, także no, tak jak się spodziewałam. <laughs> Także polecam ten stan. Naprawdę, no wiecie, i takiego ja mam teraz te dwie drzemki, czas dla siebie tak naprawdę. A jeszcze jeżeli chodzi o spanie w wózku, to my przez dużo, dużo, dużo czasu mieliśmy jedną drzemkę w wózku, a teraz po prostu mi się trochę nie chce. <laughs> I no bo ja chodziłam, potrafiłam z nim dwie godziny na przykład chodzić. To fajnie sobie tam puszczałam jakiś podcast czy książkę, książkę w uchu, ale teraz robimy tak, że po prostu chodzę z nim na spacery, jak jest obudzony. I to też się sprawdza. Więc to chyba byłoby na tyle.
Jeżeli macie jakieś jeszcze pytania w, w temacie naszego spania, to, to śmiało pytajcie. Dzięki, hej pa!